Siemanko, ja jestem Rafix, a to jest dawno niewidziany odcinek z FIFA World i tutaj mamy taką zmianę. Kupiłem Fabio Coentrao, no i dobra, także widzimy się już w spotkaniu. To jest przeciwnika skład. No ma więcej meczy, 259 meczy wygranych, 80 remisów i 233 porażki. No nie wiem, zobaczymy, ale wątpię, żebym tu w ogóle coś działał, ale będę próbował. Dos Santos. Dos Santos do zawodnika. Teraz Dos Santos, dośrodkowanie na Leo, ale tam jeszcze jaka masakra, jeszcze broni to bramkarz. Teraz Pizarro, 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 1-0. Ja pierdyle, ja już tu mówię 1-0, a tu jeszcze nic nie ma, bo tu poprzeczka. Bacca, mamy szansę na prowadzenie, Bacca, Bacca do Leo, Leo umieszcza tą piłkę w siatce, no i jest 1-0. Teraz akcja gości. Strzał, ale Kameni tam, klasa sama w sobie obroni to. Ale jeszcze jest rzut rożny. Jest dośrodkowanie, co to w ogóle to... Jak oni to chcieli uderzyć, ale jest szansa na kontrę, a tej kontry chyba już nie będzie. Rzut wolny. Rzut wolny, trzeba teraz to jakoś wyciągnąć. Mur skoczył nad bramką, ale naprawdę nie wie, ale Kameni w ostatniej chwili się zorientował, że ta piłka leci w niego. No ale niewiele zabrakło, abyśmy to remisowali. Dos Santos do Baki. Bacca może będzie i dwa. Bacca jeszcze ma piłkę. Bacca i obok bramki. No nie, no nie, takich sytuacji nie mogę marnować. Dlatego już nie będę podkręcał, tylko cały czas będę walił na siłę, aż w końcu trafię. Teraz akcja sam na sam. Sam na sam, ale Kameni, no! Kameni! Ja nie mogę! Co za fuks! Drugi raz, wcześniej poprzeczka, teraz taka sytuacja, no nie wierzę, ale teraz gramy z kontry. I raczej nam tutaj nic nie wyjdzie, chociaż jeszcze Leo. Leo cały czas ma piłkę. Leo do Baki, Bacca! Jeszcze obronił to bramkarz. No i to obronił. Spellman! Z daleka, ale coś dziwne. Bangura. Bangura do Leo. Leo! I to powinno być dwa, jeszcze Bacca dobija, jest jednak to 2-0. Koniec spotkania, wygrywamy 2-0. Po bramce Baki, Leo Baptistao, czy jakoś tak. No i dobra, ja dzisiaj tylko będzie jeden meczek, ponieważ nie mam za bardzo czasu. Także ja wam dziękuję za oglądanie, przepraszam, że tylko jeden mecz. Także dobra, widzimy się już w kolejnym odcinku. Siemano.